Dzień dobry, mecenas Dobra Porada, czyli Michał Królewski, radca prawny. W dniu dzisiejszym odpowiemy na kolejne pytanie naszego klienta. Pozwolę je sobie przeczytać. Zamierzam rozpocząć prowadzenie działalności gospodarczej. Czy lepszym wyborem jest jednoosobowa działalność na podstawie wpisu do CEIDG, czy jednoosobowa spółka z ograniczoną odpowiedzialnością? Kwestie te są dość problematyczne. Osoby, które wkraczają dopiero w świat biznesu, rozpoczynają pierwszą działalność gospodarczą, no często się mają trudności z wyborem odpowiedniej formy prawnej, a nie ukrywajmy, że ten wybór dorzutuje na przyszłość tutaj w bardzo dużym stopniu. Nie tylko jeśli chodzi o kwestię odpowiedzialności, ale i kwestię podatków, czy też sposobu prowadzenia bieżących rozliczeń, sposobu podejmowania decyzji. Dzisiaj skupię się na różnicach pomiędzy jednoosobową działalnością gospodarczą, czyli tą, którą osoby fizyczne mogą prowadzić po wpisaniu do Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej, a inną formą, formą spółki kapitałowej w postaci jednoosobowej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Jak już zdradziłem, rozpoczęcie prowadzenia działalności przez osobę fizyczną, tutaj wystarczy wpis do CEIDG. Nie musimy tutaj składać żadnych wniosków, żadnych formularzy, załączać różnego typu załączników, umów czy też oświadczeń. Możemy tego typu działalność zawiązać przez internet, klikając stosowne pola na rządowym formularzu przygotowanym na stronach na przykład biznes.gov.pl. Więc nie wychodząc z domu, możemy taką działalność w ciągu kilkunastu minut zarejestrować. Ze spółką z ograniczoną odpowiedzialnością jest trochę trudniej. Spółka ta jest bowiem osobą prawną, więc jest wpisywana do Krajowego Rejestru Sądowego. Spółka działa na podstawie aktu założycielskiego, a jeżeli wspólników jest więcej niż jeden, na podstawie umowy spółki. <clears throat> Taką spółkę również możemy zawiązać przez internet, poprzez portal rejestrów sądowych. Tam jest wgrany wzorzec umowy spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Wybierając odpowiednie klauzulę z tego wzorca, możemy też w ciągu kilkudziesięciu minut taką umowę spółki stworzyć i zgłosić ją do Krajowego Rejestru Sądowego. Jeżeli ten wzorzec nam nie odpowiada, jest zbyt ubogi, chcemy wprowadzić klauzulę, której tam nie przewidziano, musimy udać się do notariusza i sporządzić akt założycielski w formie aktu notarialnego i następnie poprzez portal rejestrów sądowych ów akt zgłosić do sądu rejestrowego. Spółka z o.o. w organizacji powstaje z chwilą zawarcia czy też podpisania umowy spółki bądź też aktu założycielskiego. Niemniej do czasu wpisania jej do Krajowego Rejestru Sądowego jest tak zwaną ułomną osobą prawną. Dopiero z chwilą wpisu do KRS uzyskuje osobowość prawną. W tym czasie jednak oczywiście do czasu wpisu może nabywać prawa, może zawierać różnego typu umowy, może nadać numer NIP, REGON, więc może już jakby prowadzić taką działalność gospodarczą przygotowawczą. Te wszystkie prawa i obowiązki z tego okresu w organizacji przejdą oczywiście na tą spółkę właściwą po wpisaniu jej do rejestru.
I oczywiście wpis do rejestru to jest dodatkowy koszt, ponosimy koszt opłat sądowych, a jeszcze w przypadku zawiązania spółki u notariusza dodatkowe koszty związane z taksą notarialną. O tym też pamiętać. Dodatkowo jeszcze od umowy spółki pobierany jest podatek od czynności cywilnoprawnych, jest także kolejny koszt, który wiąże się z prowadzeniem działalności w formie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. W ogóle samo prowadzenie działalności, czyli już ten etap po zawarciu umowy spółki bądź też podpisaniu aktu założycielskiego, również przedstawia się całkowicie inaczej niż w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej. <clears throat> Ale w tym drugim przypadku będąc przedsiębiorcą jednoosobowym sami podejmujemy poszczególne decyzje, to nie jest wymagana żadna forma uchwał, protokołów. Natomiast w przypadku spółki z o.o. pamiętajmy, że to jest spółka kapitałowa, która działa przez swoje organy. Więc wszystkie decyzje muszą mieć formę uchwał, więc tutaj też jakby jest zdecydowanie większa formalistyka. No ta formalistyka jest widoczna jeszcze także w tym, że co roku musimy zwoływać zwyczajne zgromadzenie wspólników, zatwierdzać sprawozdanie finansowe, podejmować uchwały o przeznaczeniu zysku, pokryciu straty, udzieleniu absolutorium, rejestrować <clears throat> to wszystko w sądzie rejestrowym, ponownie ponosząc koszt opłat. Całe sprawozdanie finansowe również będzie tutaj dla nas dodatkowym kosztem. Spółka z o.o. stosuje przepisy o rachunkowości, prowadzi księgi rachunkowe, więc jest na tak zwanej pełnej księgowości. Natomiast przedsiębiorca jednoosobowy może korzystać z tych form uproszczonych, na przykład z <clears throat> książki przychodów i rozchodów, więc tutaj też z pewnością oszczędności w opłatach za usługi biur księgowych możemy odczuć. To natomiast, z czego słynie spółka z o.o., no to fakt, że <clears throat> chroni ona prywatny majątek wspólników na wypadek ewentualnych problemów czy też zadłużenia tejże spółki. Ale bowiem przedsiębiorca jednoosobowy odpowiada całym swoim majątkiem za wszystkie zobowiązania powzięte w ramach tej działalności gospodarczej. No to w spółce z o.o. Spółka z o.o. jest odrębnym podmiotem praw i obowiązków, osobą prawną, to ona w pierwszej kolejności odpowiada przed wierzycielami. No, wspólnicy tej odpowiedzialności nie ponoszą, co do zasady. Państwo zwrócą uwagę na nazwę samej spółki, czyli spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Owa ograniczona odpowiedzialność wiąże się z tym, że w przypadku ogłoszenia upadłości spółki, ten majątek wniesiony do spółki staje się masą upadłościową przeznaczoną na pokrycie zobowiązań względem wierzycieli. Czyli dopóki spółka nie upadnie, odpowiedzialność względem wierzycieli dla wspólników faktycznie nie zachodzi. W niektórych przypadkach jedynie w spółce z o.o. mogą odpowiadać członkowie jej zarządu, to tylko wtedy, kiedy na czas nie zgłoszą wniosku o ogłoszenie upadłości, no bądź też jakby to niezgłoszenie nie wynikło z ich win. Ale to jest jakby odrębny temat. My skupmy się na tym, że wspólnicy spółki z o.o. zazwyczaj nie ponoszą odpowiedzialności za jej zobowiązania, a przedsiębiorca jednoosobowy całym swoim majątkiem za owe swoje zobowiązania z tytułu prowadzonej działalności odpowiadać będzie. <clears throat> Idąc dalej, to oczywiście kolejna różnica to różnica w opodatkowaniu. Przedsiębiorca jednoosobowy może korzystać z kilku form opodatkowania. W zależności od prowadzonej działalności może to być podatek liniowy, może to być podatek ryczałtowy, może to być też skala podatkowa. W przypadku spółki z o.o., skoro jak już mówiliśmy, ona jest osobą prawną, to najpierw spółka opłaca podatek dochodowy do osób prawnych i dopiero to, co zostanie po opodatkowaniu, może zostać przekazane wspólnikom. Nie, wspólnicy tutaj też nie mają wyboru, opłacają zryczałtowany 19% podatek od dywidendy. Więc jak Państwo widzą, sumarycznie zdecydowanie mniejsza kwota zostanie przeznaczona na ewentualny podział dla wspólników. Co więcej, <clears throat> żeby wspólnicy mogli nabyć prawo do dywidendy, to muszą podjąć uchwałę przeznaczającą właśnie zysk spółki za dany rok obrotowy na ową dywidendę. Bez takiej uchwały wspólnicy nie dostaną takiej dywidendy, bo nie będą do niej uprawnieni. Także sam etap zakończenia działalności gospodarczej też jest całkiem inny w obu przypadkach. W przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej wystarczy wyrejestrować się z CEIDG i tą działalność można zakończyć. Natomiast jeżeli chodzi o spółkę z o.o., musimy przeprowadzić formalne postępowanie likwidacyjne. Z kolei sama sprzedaż prowadzonej działalności jest zdecydowanie prostsza, jeżeli chodzi o spółkę z o.o. Bowiem spółka z o.o. ma kapitał zakładowy dzielący się na udziały. Wspólnik jednoosobowy może na przykład postanowić, że sprzeda wszystkie udziały w spółce. W takim przypadku spółka przejdzie na inną osobę, która nabędzie owe udziały. Możemy także zaprosić inne osoby do współpracy, sprzedać im na przykład część udziałów. Możemy sobie zostawić pakiet większościowy, przyjąć innych wspólników, którzy w tej działalności będą nam pomagać. Natomiast jeżeli chodzi o jednoosobową działalność gospodarczą, no to i tak prosto nie ma, no możemy co najwyżej sprzedać bądź przedsiębiorstwo, bądź jego zorganizowaną część. Nie wiem, to jest operacja zdecydowanie bardziej skomplikowana niż zwykła sprzedaż udziałów. Taka sprzedaż udziałów naprawdę wystarczy prostej umowy z podpisem notarialnie poświadczonym i możemy przyjąć do spółki wspólników, no bądź też sprzedać całą spółkę dość szybko. Jak już mówiłem, w przypadku przedsiębiorcy jednoosobowego nie możemy przyjmować tutaj do wspólnego prowadzenia działalności innych przedsiębiorców. Co najwyżej możemy z nimi zawiązać umowę spółki cywilnej, ewentualnie wnieść nasze przedsiębiorstwo aportem do już istniejącej bądź nowo zawiązywanej spółki. Niemniej, jak już mówiłem, to są operacje zdecydowanie bardziej skomplikowane. No to tyle, jeśli chodzi o te podstawowe różnice. Warto zapamiętać, że jakby największą zaletą działalności jednoosobowej jest prostota jej prowadzenia, także łatwość rozpoczęcia i zakończenia działalności gospodarczej. No, dużym minusem jest kwestia osobistej odpowiedzialności za wszelkie zobowiązania. Z kolei w spółce z o.o. Mamy podmiot odrębny, ową spółkę kapitałową, więc nieco inaczej, zdecydowanie trudniej i w sposób bardziej skomplikowany prowadzimy tą działalność, musimy podejmować uchwały, musimy pilnować dat zgromadzeń, jesteśmy też na tak zwanej pełnej księgowości. No, z drugiej strony majątek prywatny wspólników jest całkowicie oderwany od majątku spółki z o.o., więc jakby spółka gwarantuje nam bezpieczeństwo naszego majątku. Wierzyciele spółki jakby nie mają bezpośredniego dostępu do majątku jej wspólników. Więc pamiętajmy o tym, decydując o wyborze formy prowadzenia działalności gospodarczej. W <clears throat> przypadku działalności jednoosobowej ona jest, już mówiłem, tańsza i prostsza w prowadzeniu, ale musimy się liczyć z odpowiedzialnością osobistą. W przypadku spółki z o.o. jest ona zdecydowanie gorzej opodatkowana, wiąże się z dodatkowymi kosztami, licznymi dodatkowymi formalnościami, niemniej chronimy nasz majątek. Więc oczywiście trudno odpowiedzieć, która z tych form jest lepsza. Zresztą dla każdego z przedsiębiorców ważne jest, żeby rozważyć plusy i minusy każdej z tych form działalności gospodarczej. No, w różnych przypadkach tutaj różne mogą paść odpowiedzi. Jeżeli na przykład zamierzamy w przyszłości rozwijać naszą działalność, przyjąć wspólników, to tą <clears throat> polecaną działalnością z pewnością będzie spółka z o.o. Raz, że bardzo prosto możemy rozszerzyć grono wspólników, na przykład sprzedać część udziałów. A dodatkowo, skoro te przedsięwzięcie ma się rozrastać, no to także <clears throat> musimy się liczyć z ewentualnymi perturbacjami finansowymi, no z okresami, w których owa działalność może zamiast zysku generować straty. A jak już mówiłem, spółka z o.o. gwarantuje to, że prywatny majątek wspólników jest zabezpieczony przed wierzycielami spółki. To tyle, jeśli chodzi o te podstawowe różnice. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do kontaktu czy do odwiedzenia strony internetowej naszej kancelarii, a także rzecz jasna do zapoznania się z innymi filmami w naszym wideoblogu Mecenas Dobra Porada. Dziękuję Państwu, do widzenia.